Panie Marszałku, Wysoki Senacie. Polacy ciągle nie dowierzają, że nasz polski rząd chce zablokować unijny budżet. I mają do tego podstawy, bo specjalizacją tego rządu jest mówienie czegoś innego, a robienie później czegoś zupełnie innego. Ale jeśli nawet pod groźbami prezesa PiS, powtarzanymi bezwolnie przez premiera polskiego rządu, kryje się jakaś tajna strategia, to przypomnę, że ponoć premier Wielkiej Brytanii David Cameron, wprowadzając referendum, wcale też nie myślał o tym, że wyprowadza Wielką Brytanię z Unii Europejskiej. I mu się to udało. Spodziewam się, że polskiemu rządowi też może się udać nie tylko zablokowanie budżetu, ale także wyprowadzenie Polski z Unii Europejskiej. Ten rząd ma bowiem wyjątkową umiejętność osiągania celów odwrotnych do tych, które deklaruje. I choć zabrzmi to mało patetycznie, to ja nie mam wątpliwości, że Polacy chcą, nie chcą takiej polityki, bo kochają Unię także dla pieniędzy, które otrzymujemy na rozwój i na lepsze życie. Gdy w dwa tysiące trzecim roku siedemdziesiąt siedem Polaków opowiedziało się za przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej, to przede wszystkim dlatego, że chcieli żyć jak Europejczycy. Jeździć lepszymi samochodami, po lepszych drogach, mieszkać w lepiej wyposażonych, wyposażonych mieszkaniach, mieć ocieplane domy, większe telewizory. I dzisiaj szesnaście lat po przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej ten entuzjazm jest jeszcze większy. Dzisiaj ponad osiemdziesiąt procent Polaków chce nadal być w Unii i korzystać z tej przynależności do, do tej części Europy. To znaczy, że dostrzegają te korzyści, które potwierdzają twarde fakty. Nasz kraj się rozwija. Żyjemy lepiej właśnie dzięki pieniądzom z Unii Europejskiej. Wyjazd do Niemiec dziś nie jest już wyjazdem do innego świata. Nasze domy, niemieckie domy, nasze ulice, niemieckie ulice, nasze szkoły, niemieckie szkoły są dzisiaj do siebie podobne. dwadzieścia lat temu tak nie było. To były dwa różne światy. I statystyki te wrażenia potwierdzają. W dwa tysiące czwartym roku polskie P K B per capita liczone na jedną osobę wynosiły zaledwie czterdzieści procent P K B niemieckiego. Dzisiaj jest to sześćdziesiąt procent. dwadzieścia procent nadgoniliśmy. Doganiamy Europę. Doganiamy europejski poziom życia. Jakkolwiek byście z tego nie chcieli kpić, to tak jest.
A budżet, którego, który chcecie zawetować, jest wyjątkowy. W ciągu najbliższych siedmiu lat Polska ma szansę otrzymać środki podobne do tych, które otrzymała w ciągu czternastu minionych lat, w ciągu dwóch perspektyw finansowych. I o ironio, polski rząd to docenia i widzi to. Premier Morawiecki jeszcze w lipcu chwalił się, że to jest jego zasługa, że mamy taki duży budżet. A teraz chce blokować ten budżet? A logiczność takiej postawy jest porażająca. Podejrzewam, że na poziomie trzeciej klasy szkoły podstawowej. Co ważniejsze, Polacy na te pieniądze niecierpliwie czekają. Do nowego instrumentu, Funduszu Odbudowy, zgłoszono już ponad tysiąc dwieście projektów. Około sześćset z nich to są projekty samorządowe. Co ciekawe, polski rząd sam namawia, aby te projekty składać do Funduszu Odbudowy. I sam je składa. Na przykład na moje pytanie, kto ma zapłacić za, na dokoń-, dać pieniądze na dokończenie kanału przez Mierzeję? Minister powiedział, piszcie wniosek do Funduszu Odbudowy. I nasze miasto składa taki wniosek. I dodaje cztery inne jeszcze wnioski. A teraz prezydent pyta mnie, o co tu chodzi? Kazali składać wnioski, a teraz nie chcą wziąć pieniędzy na, te, na realizację tych wniosków? W Elblągu, gdzie z udziałem środków unijnych zrealizowano inwestycje wartości miliarda złotych, nie da się ludziom wytłumaczyć, dlaczego my nie chcemy zaakceptować budżetu unijnego. I podobnie jest w innych miastach. A przecież jest jeszcze długa lista problemów, na których rozwiązanie też potrzeba miliardów euro. Rokrocznie czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy Polaków umiera z powodu zanieczyszczonego powietrza. Na pięćdziesiąt najbardziej zagrożonych miast trzydzieści sześć miast to miasta w Polsce. Bez środków unijnych nie uda nam się tego problemu rozwiązać. I pytam, kto będzie miał na swoich rękach krew tych dziesiątek tysięcy Polaków, których nie uratujemy, bo robimy jakiś myk z zablokowaniem budżetu unijnego. Polskę nękają susze albo powodzie. PiS zatrzymał już program przeciwpowodziowy dla Żuław. Rząd P O P S L zdążył zrealizować za sześćset milionów zadania w tym programie. Ale do realizacji czekają zadania za półtora miliarda złotych. Skąd weźmiecie pieniądze na realizację tego projektu? Poczekacie, aż Żuławy zatoną?
Polskie rzeki, by po nich mogły pływać barki, by fale powodziowe miały gdzie wpłynąć, by na okresy suszy można było tą wodę wykorzystywać. Trzeba zainwestować od stu do stu czterdziestu miliardów złotych. Polski rząd mówi, że zrealizuje ten program do dwa tysiące trzydziestego roku z pieniędzy unijnych. Jak chcecie to zrealizować, to, to zamierzenie, blokując budżet unijny? To tylko kilka przykładów inwestycji w Polsce potrzebnych, których nie zrealizujemy, jeżeli zablokujemy budżet unijny. I z tej perspektywy, o której mówię, w zapowiedzi weta najgorsze jest to, że w przeciwieństwie do innych obietnic tą akurat jesteście w stanie spełnić. Tym łatwiej, że kraje Unii Europejskiej mają już dość awantur wszczynanych przez polski rząd i nie będą uginały się pod ciężarem naszego tak zwanego wstawania z kolan. Już nie możemy też tłumaczyć się, że to Jałta nam zgotowała taki los, że winny jest Tusk czy Niemcy. Winny jest jeden – polski rząd. Już dziś traktują ten rząd jak europejskiego dziwoląga, czego dowodem jest to, że znowu bijemy się z całą Europą prawie osamotnieni. Pomaga nam Orban, chroniąc się przed taką samą, takimi samymi oskarżeniami jak i my. Walczymy z czymś, co siedemdziesiąt siedem procent Europejczyków popiera i czego wręcz się domaga. Co ciekawe, Polacy też się zgadzają z wiązaniem budżetu Unii ze, ze stosowaniem zasad praworządności. siedemdziesiąt trzy procent Polaków popiera powiązanie budżetu z praworządnością, a tylko szesnaście procent jest przeciwnych. Polacy już wiedzą, że duże pieniądze w rękach polityków nieszanujących praworządności to większe zagrożenie niż szansa. Wiedzą, że program wyborczy Kaczyńskiego, polegający na przejmowaniu władzy nad sferami życia, nad którymi politycy nigdy nie powinni, powinny mieć władzy, przejęcie władzy nad sądownictwem, samorządami, mediami jest niebezpieczny i może być powstrzymany tylko przez solidarność europejską dla wartości demokratycznych. Ale ja nie mam złudzeń. Budżet możecie zawetować ze szkodą dla Polski. Ale wasz prawdziwy program, dla którego chcecie nas od Unii odsunąć, jest nie do zrealizowania. Nie z Polakami. Dajecie tylko kolejny powód Polakom, by znowu wyszli na ulicę. Polacy nie dadzą się wypchać z Europy wartości. Apeluję więc do senatorek i senatorów Prawa i Sprawiedliwości. Wezwijcie razem z nami polski rząd do wycofania się z groźby zawetowania budżetu unijnego i tym samym do nieuchronnego wejścia Polski na drogę do polexitu, albo przynajmniej na absolutne zmarginalizowanie pozycji naszego kraju. Tego oczekuje od was suweren.